Cześć, ja jestem Karolina, a to są moi pomocnicy. To będzie szybki film o gadżetach, które ułatwią życie każdemu miłośnikowi roślin. Więc tak, na początku mamy higrometr. To jest miernik pary wodnej w powietrzu. Jest bardzo przydatny, dlatego że większość roślin potrzebuje określonej wilgotności powietrza. Ten akurat wskazuje 35, no bo ostatnio w moim mieszkaniu jest strasznie sucho, ale dzięki temu wiem, że powinnam poczynić jakieś kroki, żeby tą wilgotność powietrza zwiększyć. Jakie to kroki? Może być to na przykład zraszanie roślin, może być to postawienie roślin na mokrych kamyczkach, może być to też po prostu zakup nawilżacza porządnego, który nam to powietrze dobrze nawilży. Dzięki właśnie temu małemu urządzeniu wiem, co robić dalej z moimi roślinami. Ono kosztowało bodajże $2 i mam je z AliExpress, także jest to bardzo tanie i też bardzo pomocne. Polecam. Następna sprawa to jest tester wilgotności gleby. I to jest szczególnie polecane dla osób, które nigdy nie wiedzą, kiedy już podlać kwiaty. Dzięki temu, że ten miernik ma skalę od 1 do 10, to dokładnie wiemy po włożeniu w glebę, na jakim poziomie jest wilgotność w doniczce i dzięki temu wiemy, czy mamy ją podlać, czy mamy tego kwiatka podlać, czy nie. Ja najczęściej podlewam kwiaty dopiero kiedy są na poziomie numer 2. I to jest gadżet, który bardzo mi pomógł, dlatego że ja mam tendencję do przelewania i wydawało mi się, że już mogę podlać, a kiedy zakupiłam go, to okazało się, że no jeszcze długo nie mogłam podlewać i poprawiło to kondycję moich kwiatów, dlatego że przestałam je praktycznie przelewać. Jeszcze właśnie to jest takie dobre zastępstwo dla osób, które używają palca, po prostu wkładają palca do doniczki, no ale ja na przykład przy 100 kwiatach, no jakbym miała do każdego kwiatka włożyć palec, no to chodziłabym non-stop z czarnym palcem, także polecam to. Kolejnym gadżetem, jaki polecam, jest zraszacz do kwiatów. Taki zraszacz podniesie nam wilgotność powietrza. Co prawda na krótko i niewiele, ale jest to dobra alternatywa dla osób, które nie chcą się bawić w kamyczki, nie chcą się bawić w kupowanie porządnego nawilżacza, więc takim zraszaczem mogą sobie spryskać kwiaty i trochę tą wilgotność powietrza im podniesie. Ja mam takich zraszaczy kilka i używam ich też do oprysków, na przykład przeciw grzybom albo przeciw owadom. Także dobrze jest mieć coś takiego, bo znacznie ułatwia życie. Ten akurat jest z Castoramy, kosztował chyba 18 zł, ale są też takie na przykład w Pepco dosłownie po parę złotych. Także polecam, to się przydaje. Następna rzecz, jaką polecam, to jest takie stanowisko do ukorzeniania roślin. Jest to bardzo, bardzo fajna sprawa, dlatego że nie dość, że spełnia swoją funkcję, czyli wlewamy tutaj wody i nasze roślinki się ukorzeniają, to oprócz tego wygląda bardzo stylowo i może posłużyć po prostu jako ozdoba. Ja ten kupiłam na AliExpress też, bodajże za $5, ale wiem, że one chyba już też są na Allegro, także są coraz bardziej powszechne. Kolejny gadżet, który polecam, a który tak naprawdę gadżetem nie jest, bo jest to po prostu konewka, ale nie jest to byle jaka konewka, dlatego że ma ona wąski dzióbek i taką polecam szczególnie. Ja bardzo długo miałam taką zwykłą konewkę z szerokim dzióbkiem, ale to była katastrofa w przypadku tych małych doniczek z roślinkami, dlatego że one od razu były przelane, nie dało się kontrolować tego wylewu wody i to była tragedia. Natomiast ta jest super, bo można nią łatwo manewrować i można też dotrzeć do takich ciężko dostępnych miejsc, kiedy na przykład mamy jakąś roślinę, która jest bardzo gęsto napakowana w doniczce, żeby naprawdę z każdej strony ją dobrze podlać. To też jest ważne, żeby podlewać te kwiaty równo, a dzięki tej konewce no, mamy taką możliwość. No i to są właśnie takie gadżety, które najbardziej mi pomagają na co dzień. Polecam je, bo nie kosztują dużo, a super się sprawdzają i jeżeli macie taką możliwość, to po prostu się w nie zaopatrzcie.